Niestety problem z internetem. Tak.
A jest, dobrze. Ok, jakoś tak będzie lepiej. Tak. Film się normalnie nagrywa, prawda? Wszystko się nagrywa, fajnie. Cieszę się niezmiernie. Ok, jak on bije? A. Aha. Tu, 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 tu. A potem mógł bić tak, no ale wtedy on by to zbił. Bez sensu. Bez sensu. Dobrze, rozwalę ci strukturę pionową. Fajnie wierzę mi od... Dobrze. Ósmy ruch już. Król załatwiony. Ok, tutaj. Tutaj. Co by tu zrobić? Oho, ho, ho, ho. Kurczę. Chciałoby się zbić go, ale nie można. <laughs> Tutaj kurczę, jak mi zblokowali. No dobra.
Ruszy się królową i straci wieżę. Kurczę. Jena. Mniej tym lepiej. O kurczę. A te, uhuhu, ale mnie zrobił, patrz. Nie zauważyłem. O nie, co ja zrobiłem? O matko, co ja zrobiłem najlepszego? Co ja najlepszego zrobiłem? Nie tym. O matko jedna. Plus 5. No to ładnie mnie załatwił. No to ładnie. No dobra, zobaczymy. Może się jeszcze jakoś uda. A nie, no co ja robię? Będę wymieniał, jak wierzę nie ma. To jest bezsens totalny. Tok, tok. Nie no, przegrałem, nie ma co tu dużo mówić. Nie, co ja zrobiłem? Jezu, no nie myślę, no nie myślę, patrzcie, nie myślę. Poddaj partię. Bez sensu.
Ta partia nie poszła po twojej myśli, ale jest kilka dobrych ruchów do przeanalizowania.
No, lekko mówiąc.
Przyjrzyjmy się im.
Zadania. Jeśli zagrasz uważnie, mat jest na wyciągnięcie ręki. Czarnym. Kurczę, no tutaj, nie? Wszystkich. Bardzo dobrze. Wygraj tę partię dając mata. Ruch czarnym. Okej. Wygrali tę partię dając mata. Biało, biało, gdzie król? W środku. Nie. Tak? Nie. Nie no, myślałem, że tak, wchodzę i tutaj walę. Nie, to nie o to chodzi? Nie. Czy oddaję materiał? A, bo ten mógłby być. No tak, patrz. No patrz, może być. No to o co chodzi? A, ten może być. Kurczę, to jak to zrobić? Wskazówka. Prawo do roszady. Zmuś mnie do ruchu królem, przez to stracę. No to muszę po końcu poświęcić. Nie? Nie. Idealnie dobra robota. Rozwiązuj zadania. <laughs> No dobra, trzymajcie się. Pa, pa, cześć.